Jŏ wiedzioł, to sie musowo było kejś stoć. Mōmy, a niy. Na dobry poczōntek, dobry, dobry. Jŏ sie mianuja, a, to już wiadōmo. Mōmy godzina, no na zegŏrze mōmy za dwadzieścia trzy. Mōmy za dwadzieścia trzeciŏ. Eee, i to na beznocka. Niy, że na bezdzieniu. I jŏ sie tak pōmyśloł, jŏ to musza kejś zrobić. I terŏzki mōmy ta chwila, kedy beda sie broł za tyn szpil poroz. Ô, enty. Niy beda wŏs tyn, niy beda was robiōł za Wojtka. Jadymy. Niy wiym ino, czy sie mōm wziōńć tyn pierōnowo prosty, czy tyn taki normalny. Dobre. Tyż coby te wideo niy tyn, niy, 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 niy wziōno zaś trzy godziny. No ale jak jŏ znōm mojigo cufa i moje umiejyntności, to to bydzie tak kajś, no, gōra dziesięć piętnaście minut. Dobre. To już mōmy tyn, to już mōmy tyn normal i terŏzki. Dobre, jadymy tam start. E, a to już sie kożdy tam przeczytŏ, jak bydzie chcioł. No. I terŏzki tak. Paulek. Co my tu mōmy? Justin, Shelton, Geryk. Genek. Paulek, Alois. O, Achim. Dobre, Paulek, ty pōdziesz na motor. Achim, ty pōdziesz na rakiety. A ty pōdziesz na luft. Abo niy, ty sie ôstōń, ty sie ôstōń przi tym, sie ôstōń we kabinie. Dobre, jadymy, pōdźcie sam, taki mōmy gryfny szif, niy? Pierzińsku. Dobre. Um, terŏzki sie skokniemy, szprygniemy kajś. W tyj zadekowanej, nieodkrytej jeszcze bez nikogo przestrzeni. Dobre, furgōmy. Ôbejrzymy, co sam bydzie. Co sam mowy? You stumble across a forward scout of the Rebel fleet. Takie pierōnowe chachory. Szif ôd pierōnowych chachorōw. Tych ufokōw nas zaangrajfowoł. Dobre, jŏ to biera. To niy ma gańba. Dobra, i z terŏzki im ciulnie. W co im beda ciuloł? W motor, abo niy, w luft im pizna. To sie uduszōm pierziński. Dobre, gibko. Tukej ciul, tym ciul. Dostoł roz, my tyż roz, po rozie. Fifty, fifty, dobre. Chopie, laduj tyn laser. Aha, niy mōm tego. Pierzińsku. A to sōm rakietōm go wykōńcza. No, chopie. Dobre. Jeszcze mōm tam tarcza, to niy ma źle.
Jeszcze niy mōm... O! Tyn pitnōł. Citnōł. Stracha mioł. Trocha sie bojał. Nojwidoczniej. Dobre. Tela mojigo, niy? Dobre, to sie ôstaniemy we tyj kōnfiguracyji i szpryngōmy sie dalij. Co sam mōmy? Na południe. Co tukej? Nic. Blank pusto. Przinajmnij tyle, przinajmnij żŏdyn niy zastrzeli. Skokamy dalij. Niy ma źle, niy ma źle, jeszcze sie trzimia. O! Taki trocha, trocha tyn szif wyglōndŏ choby takŏ mota, niy? Abo choby taki kopruch. Pierōnie bla tyn blachowy. Hmm. Ja, uniknij konfliktu. Jŏ byda unikoł. Jŏ byda unikoł, dejcie pokōj. Zarō im ciulna. Czekej, tego strzyla. Czekej, czekejcie. Ôbejrzymy, co bydzie. A? Strzeloł piyrszy. E, jŏ tyż tyn. Jŏ tyż niy zwlekōm. Sie trzymiōm, je okej. Ô pierōnu. No i mōmy go! I piyrszy sie rozprancknōł na trzi i wiyncyj. Dobre. Co mōmy? Mōmy jedno rakieta, mōmy czynści ôd drona, mōmy tyn. Mōmy złōm. Dobre. Mōmy zōminksze duperszwance i możymy skokać. A mōmy już bych sie mōg tyn. Bych sie mōg trocha wybajstlować, ulepszyć tyn mōj szif. No ale jeszcze trocha poczekōmy. Dyć sie niy warci, nikaj niy mōmy, niy mōmy pogibku. Dobre, mōmy tego, geszyft, distress signal. A! Pofurgōmy sie sam. Dobre. Ehm, demand surrender. Ja, majōm sie poddać. No, nie wziąny tej opcji. Co żeś się tak to spodziewał? Mogę wam szczerze powiedzieć. Ja, teroski im puda we luft. Obejrzymy, jak się długo bez luftu wytrzymią. I w to pierwszy sam będzie citał. Już ty co mam tarcza, to nie ma źle. O, pierzyńsku się zitnął. Jo się zitnął. Czekajcie. Nie ma tego, nie ma strachu, jo to zaro nadrobia. Zebrał. Nie ma źle. I tero citnął.
To Räuber Hunsfot pieronowy, to jo szczylom, to jo marnuja te rakiety, a ten ci pitnie tako ciula kosmiczno. O, pierzyńsku, dobre. Skokamy dalej. Ach, distress se obejrzymy. Co to będzie za Überraschung? Hmm, ach, mogę im pomóc. No. Godołych. Kalało się, nie? Dobre. I jobych się tero... Jobych się tero go trochę ulepszył. W co jo mogę iść? Jobych poszł w tarcza. Jeszcze raz w tarcza, nie? Dobre. No i furgomy dalej. Niemożliwy, gdy już mam dłuższe jak trzy minuty, to nie będzie aż tako gańba. Tak więc jo mam rad. Co jo by da się? W to je, co byś się tego... Co bych się miał bojać takiej moty małej. Zaraz dupca. No, obejście jak zebrał. Obejście ino. Zaro go będzie tego. Zaro go braknie. Padą wam. No! Godołych. Już cię nie mociu. O pierzyńsku, o pierzyńsku, co się stało? No aha. To ranom ten, to ranom, to ranom poszło po zewnętrzu. Hmm. No, ale domy się rada. Chyba się domy rada. Mam ten, mam nadzieję. Dobra. Nie będę się ten... O, pierzynu. A leca do tego, leca obejrzymy, co mamy na geszifcie. Dobra, dobra, nie dupc fleków. Kurwa, nie mogę się tego, nie mogę się, nie mogę się zbajtlować, zbajslować wszystko, bo nie mam tego. Nie mam tela, nie styknie mi geldów. Tak, trochę ino. O, dobre. Jakoś to będzie. Sam żech był, sam żech był. Sam mamy nie za ciekawo. Obejrzymy tutaj. O pierzyńsku. A to żech się wdupił. Ja nie wiem, czy to ma teraz sens jeszcze. Ja będę próbował coś strzelać, będę się też próbował bronić. Eee. Tako taktyka. Śląsko, Śląsko-Niklausowo taktyka, zaś go zrobiła. Za Wojtka i nie ino. No, żech dostał w rakiety.
Jednego hopa mi już brakło wcześniej, a to ten, co sam tak dżisło, to mnie tego hopa. Że go stracił. No to fajne, no to już jest po mnie w sumie. Aha. No dobre, ten jeszcze w motor. Silno ja. Ja cię proszę, Achim, gibko, pójdź zbajstluj, to jeszcze bych trochę wytrzymał. Nie rób mnie tego, zawryj te dźwirze. Się udusza. A ten co? Ciulów, sto. Dobre, po mnie. Czemu ja nie mogę strzelać? A, bo nie mam... Bajstluj, bajstluj, hopie, gibko, proszę cię. Nie rób mnie gańba. Ja cię proszę. Nie jak mam za dziesięć trzy na zygorze, proszę cię. Dobra, po mnie. Tragedio Posejdona. I to jest tak po leku powiedziane, nie? A powiedziałem, że to będzie tak po wartku fest. No i zaś miał recht. Niestety, a chciałbym roz nie mieć. A chciałbym roz powiedzieć, że żech się pomylił. A, takie ostatnie ciele z obory, nie? A, o, dostał, nie? Aż roz. O, to ty rozki mu szpas, nie mam rad pierony, jak żech nigdy nie miał. A, a, stropiony, że nie mogę na to patrzeć. Nie mogę na to patrzeć, bo mam smutno. Mój szif się rozdupcył na blank na moich oczach. I ja nic z tym nie mogę zrobić w sumie. Już nawet pitnąć już nie mogę. No to już jest ôszkliwe. A, i tela. A, Ronsbransk się na cztery. I tela by tego było z tej geschichty. No. Dobra, nie będę tego ciąg więcej. Co że chciał, to wam pokazał. Ta muzyka to ja lubię. To jest fajne. Przy tym by się poszło tego legnąć na bambetla i się nynać. To jest, to jest takie blank fajne. Dobra, ja wam dziękuję. Eee, jak ktoś by się stracił i zapomniał o tym, to od pierwszego mamy beta Battlefielda cztery. Mm, Dla tych, jak się nie myla, co mieli edycję przedpremierową chyba ostatniego Medal of Honor, a od czwartego października mamy już ta beta dla wszystkich. Tak więc to tyle. Dziękuję wam za uwagę. Trzymcie się, chowcie się. Pyrsk. To był Hio Niklaus. Pa, pa, pa.
Mein Schlesierland, mein Heimatland.